Nowy rok to tradycyjnie jakieś postanowienia i decyzje zmian. Bardzo ważna rzecz. Król Salomon przekazuje nam taką oto myśl, że człowiek, no powiedzmy głupi, czy tam no, możemy go jakimiś epitetami nazwać, zadawala się tylko właśnie tymi swoimi postanowieniami. A człowiek mądry dopiero wykonaniem tych postanowień. Warto więc, żeby nie przenosić tam gór, nie zmieniać wszystkiego od razu z początkiem nowego roku, tylko wybrać sobie jedną małą rzecz. Ale jak już się ją wybierze, to żeby ją wprowadzić w życie, żeby stała się naszym nawykiem, żeby zmieniła naszą codzienność i wtedy będziemy mieli powód do radości. Bardzo mądra biblijna rada.